Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Marta Skoczeń, jestem dietetykiem i psychodietetykiem. Jako dietetyk specjalizuję się głównie w pracy z kobietami z różnego rodzaju problemami hormonalnymi, jak na przykład zaburzenia miesiączkowania, problemy z płodnością, zespół policystycznych jajników, problemy z tarczycą, niedoczynność tarczycy, Hashimoto, zaburzenia gospodarki cukrowej, insulinooporność, problemy z nadwagą czy otyłością. Natomiast jako psychodietetyk naprawiam relacje z jedzeniem i z własnym ciałem i naprawdę już od wielu lat obserwuję, jak bardzo ważne jest połączenie tej pracy dietetycznej, stricte takiej żywieniowej, klinicznej, związanej z chorobami, z wynikami badań, właśnie z tą częścią psychodietetyczną, czyli tak naprawdę relacją z samą sobą, z jedzeniem, z podejściem do jedzenia, z podejściem do odżywiania, z kształtowaniem nawyków żywieniowych. I myślę, że to właśnie bardzo ważne jest, żeby zwracać uwagę na to, żeby łączyć te dwie kwestie, zarówno dietetykę, jak i psychodietetykę. Natomiast w dzisiejszym odcinku podcastu chcę poruszyć temat objawów niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Zarówno objawów takich oczywistych, jak i też nieoczywistych, mniej znanych. I tu mogłoby się wydawać, że to jest temat już wszystkim powszechnie znany, że wszyscy znają wszystkie objawy i że nie ma o czym mówić. Natomiast jednak zdecydowałam się nagrać podcast na ten temat, ponieważ myślę, że to może być bardzo ważne i też niektórym osobom wiele objawów, wiele informacji mogło umknąć, albo na przykład mogą o tym nie wiedzieć, nie zdawać sobie z tego sprawy. I też właśnie ostatnio zapytałam jedną osobę, jakie treści na temat niedoczynności tarczycy i Hashimoto byłyby dla niej naprawdę pomocne. I tak naprawdę ta osoba bardzo zaskoczyła mnie swoją odpowiedzią, bo na moje pytanie odpowiedziała, że chciałaby znać dokładnie objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Powiedziała mi właśnie, że gdyby je znała wcześniej, szybciej poszłaby do lekarza, szybciej rozpoczęłaby diagnostykę, szybciej zaczęłaby działać, po prostu szybciej wiedziałaby, co robić, o co chodzi, zamiast po prostu się męczyć. I ta odpowiedź naprawdę mnie zaskoczyła, ponieważ myślałam, że wszyscy już wszystko na temat objawów niedoczynności tarczycy i Hashimoto już wiedzą. I tu myślę, że dopadła mnie tak zwana klątwa wiedzy dietetyczki, jeśli wiesz tutaj, o co mi chodzi i, i co mam na myśli. I właśnie ta rozmowa z tą panią, z tą osobą dała mi właśnie do myślenia, że faktycznie Częstsze mówienie o objawach niedoczynności tarczycy i Hashimoto jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu ktoś może naprawdę szybciej uzyskać diagnozę, może szybciej sobie pomóc, zamiast właśnie męczyć się przez wiele miesięcy czy nawet lat, jak to w niektórych przypadkach bywa. I właśnie zanim przejdziemy sobie do tych objawów <clears throat> niedoczynności tarczycy i Hashimoto, to jeszcze, żebym nie zapomniała, chcę na początku krótko wspomnieć o tym, że właśnie trwa kampania sprzedażowa promocyjna mojego e-booka Zdrowa tarczyca, odżywianie i suplementacja w niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I ten e-book właśnie jest skierowany do kobiet, które zmagają się z niedoczynnością tarczycy, z Hashimoto, chcą poprawić swoje zdrowie, wyniki badań i samopoczucie. I tu dzięki temu e-bookowi nauczysz się na przykład, jak zadbać o swoje wyniki badań, jak zmniejszyć poziom T S H, jak podnieść poziom F T cztery i F T trzy, jak poprawić konwersję hormonów tarczycy, może nawet zmniejszyć dawki leków, jeśli je przyjmujesz. Też jak zmniejszyć poziom przeciwciał anty-T P O i anty-T G. Też jak zmniejszyć stan zapalny tarczycy. Dzięki e-bookowi właśnie nauczysz się, jak wesprzeć swoją tarczycę dobrze zbilansowanym odżywianiem i suplementacją. Nauczysz się, jak to naprawdę robić w końcu dobrze, jak wyeliminować błędy, które szkodzą Twojej tarczycy. Nauczysz się wdrożyć takie skuteczne sposoby, które poprawią pracę Twojej tarczycy. Dzięki e-bookowi odzyskasz siebie, swoją energię, swoje dobre samopoczucie, pamięć, koncentrację. Też jak y, nauczysz się, jak przygotować się do ciąży przy problemach z tarczycą, bo wiem, że tutaj też wiele kobiet ma trudności i obawy. Więc jeśli tutaj, jak wymawiam, y, opisuję te punkty i czujesz, że to jest dla Ciebie, jeśli też może czujesz, że stoisz w miejscu, chcesz lepiej zadbać o swoje zdrowie i samopoczucie, a dotychczasowe metody nie działały za bardzo, nie osiągnęłaś zadowalających rezultatów, to ten e-book naprawdę może Ci bardzo pomóc. W tym e-booku opisałam trochę swoją drogę do zdrowia, bo sama mam Hashimoto od trzynastu lat. Też opisałam swoje doświadczenie jako dietetyczki pracującej z kobietami z różnego rodzaju problemami hormonalnymi, bo pracuję już tu dziesięć lat, a to wszystko też jest poparte badaniami naukowymi, publikacjami naukowymi i na końcu znajdziesz potężną bibliografię. Więc jeśli ten temat Cię interesuje, to w opisie tego podcastu znajdziesz link do e-booka i zachęcam po prostu, żeby sobie kliknąć, poczytać, zobaczyć, co w tym e-booku znajdziesz, czym może Ci pomóc, jak ten e-book wygląda i po prostu możesz zdecydować, czy ten e-book jest dla Ciebie. Tak jak wspomniałam, obecnie trwa promocja i do dwudziestego siódmego maja możesz tego e-booka naprawdę kupić sporo taniej i takiej niskiej ceny już tego e-booka nie będzie. Jest ona tylko teraz przy premierze, przy kampanii promocyjnej.
A też jeśli masz jakieś pytania do tego e-booka, to też możesz napisać do mnie wiadomość lub na przykład zostawić komentarz pod tym podcastem, a z chęcią na niego odpowiem. To na razie tyle na temat e-booka, a teraz wracamy do tematu naszego podcastu, czyli do oczywistych i nieoczywistych objawów niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I tu umiejętność obserwowania siebie, tego jak się czuję, jest ogromnie ważna, bo im lepiej umiemy obserwować siebie, odczytywać sygnały, które daje nasze ciało i organizm, tym naprawdę łatwiej jest wyłapać różne nieprawidłowości i szybciej sobie pomóc. I właśnie bycie w kontakcie sama ze sobą i szybkie reagowanie na różne zmiany może naprawdę uchronić nas przed wieloma negatywnymi konsekwencjami. I właśnie też z tego względu chcę dziś omówić te oczywiste i nieoczywiste objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I jeszcze zanim do tego przejdę, to naprawdę już tak króciutko przypomnę w ogóle definicję, czym jest niedoczynność tarczycy, a czym jest Hashimoto, bo tu widzę, że czasami też są trudności. Niedoczynność tarczycy jest takim stanem, w którym tarczyca nie produkuje wystarczającej ilości hormonów tarczycy. I może to doprowadzić do szeregu różnych objawów, które mogą być zarówno oczywiste, jak i takie subtelne, nieoczywiste. Natomiast Hashimoto jest chorobą autoimmunologiczną tarczycy, w której układ, układ odpornościowy atakuje własną tarczycę. To właśnie prowadzi do stopniowego niszczenia gruczołu tarczycowego i może, ale nie musi, prowadzić do niedoczynności tarczycy. I Hashimoto jest jedną z najczęstszych przyczyn niedoczynności tarczycy, ale nie jedyną. Dlatego też tak często kobiety mają zarówno Hashimoto, jak i niedoczynność tarczycy. Natomiast można mieć Hashimoto bez, nie, bez niedoczynności tarczycy i też można mieć Hashimoto z niedoczynnością tarczycy wywołaną właśnie Hashimoto. Ale też można mieć niedoczynność tarczycy niezwiązaną z atakiem autoimmunologicznym, gdzie przyczyny są właśnie inne. I to, co jest ważne, to Hashimoto jest chorobą autoimmunologiczną, a niedoczynność tarczycy nie jest chorobą autoimmunologiczną. Mam nadzieję, że to wszystko zrozumiale wyjaśniłam. Po prostu tak jeszcze bardziej upraszczając, chciałam podkreślić to, że można mieć same Hashimoto, można mieć samą niedoczynność tarczycy, a można mieć i niedoczynność tarczycy, i Hashimoto. I też rozróżnienie to i wiedza o tym jest bardzo, bardzo ważna, bo co innego jest niedoczynność tarczycy, a czym innym jest Hashimoto. Tak jak wspomniałam, Hashimoto jest związane z naszym układem immunologicznym, a niedoczynność tarczycy nie jest chorobą autoimmunologiczną.
I w końcu przechodzimy do tego, jakie są objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Wymienię je łącznie, nie będę rozdzielać to na objawy niedoczynności i na objawy Hashimoto, ponieważ wiele z tych objawów się pokrywa. Dodatkowo niedoczynność tarczycy i Hashimoto no właśnie bardzo często występują razem. I robi, jeśli robisz diagnostykę w kierunku chorób tarczycy, to warto zrobić od razu cały panel badań w kierunku niedoczynności tarczycy i Hashimoto plus U S G tarczycy. I właśnie jest to bardzo ważne, żeby robić zarówno badania z krwi, jak i badanie obrazowe U S G tarczycy, bo każde z tych badań daje nam różne informacje. I ja, gdy na początku zdiagnozowano u mnie Hashimoto, miałam naprawdę wiele z tych objawów, które teraz wymienię. I tak naprawdę w najgorszym etapie mojego Hashimoto, czyli właśnie te ponad trzynaście lat temu, byłam bardzo, bardzo wściekła, delikatnie mówiąc, że życie mi leci, a ja kompletnie nie mam siły z niego korzystać. Obiecałam sobie wtedy nigdy więcej, nigdy więcej takich objawów i takiego samopoczucia. Od tego czasu zdrowie to dla mnie priorytet. Daje mi samodzielność, niezależność. Mam poczucie, że jak jestem zdrowa, to mogę wszystko i pokonam wszelkie przeszkody. To zdrowie właśnie pomaga się nam realizować w życiu osobistym i zawodowym. I dla mnie osobiście naprawdę jest bardzo, bardzo cenne. I też jak właśnie nagrywałam ten podcast, wypisywałam sobie te wszystkie objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto, to naprawdę kolejny raz mi przeszła taka myśl do głowy, że nigdy więcej nie chcę wrócić do tamtego stanu, bo objawy Hashimoto mogą być naprawdę bardzo uciążliwe i mogą bardzo wyłączać z życia. I przygotowałam dla Ciebie aż dwadzieścia cztery objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I choroby tarczycy mogą objawiać się naprawdę na wiele różnych sposobów, dlatego warto znać te wszystkie objawy, te wszystkie sygnały, które wysyła nam organizm. I mamy punkt pierwszy. Jest to przyrost masy ciała i problemy z redukcją zbędnej tkanki tłuszczowej. To jeden z najczęstszych i najbardziej znanych objawów. Właśnie wiele osób, które zaczynają mieć problemy z masą ciała, bada tarczycę. I słusznie, ponieważ hormony tarczycy wpływają na nasz metabolizm. Tarczyca jest odpowiedzialna za około trzydzieści procent naszej spoczynkowej przemiany materii, dlatego właśnie przy niedoborze hormonów tarczycy dostarczana z pożywieniem energia może być magazynowana w postaci tkanki tłuszczowej, co z kolei może prowadzić do nadwagi i otyłości.
Dodatkowo w przypadku ciężkiej niedoczynności tarczycy przemiany metaboliczne mogą zmniejszyć się nawet o połowę, nawet o pięćdziesiąt procent w stosunku do wartości wyjściowej. Więc widzisz, że to jest bardzo dużo. Tarczyca naprawdę ma wpływ na spoczynkową przemianę naszej materii, więc jeśli zależy nam na zmniejszeniu masy ciała, jeśli chcemy schudnąć zdrowo, to naprawdę musimy zadbać o tarczycę. I też z drugiej strony statystyki mówią, że około sześćdziesiąt osiem procent kobiet chorujących na Hashimoto ma problemy z nadwagą i otyłością. Dlatego znów podkreślam, że tak ważne jest, że jeśli chcemy zmniejszać masę ciała, dbać o naszą masę ciała, redukować zbędną tkankę tłuszczową, to ważne jest to, żeby mieć na uwadze naszą tarczycę i prawidłowe wyniki badań, a też o odchudzaniu w niedoczynności tarczycy Hashimoto nagrywałam jeden z ostatnich odcinków podcastu. Więc mamy punkt pierwszy, punkt drugi to zatrzymywanie wody w organizmie, puchnięcie. I osoby z niedoczynnością tarczycy Hashimoto często mają wrażenie właśnie opuchnięcia, nadmiernego gromadzenia wody, poczucia ciężkości. I jest to bardzo obszerny temat i na ten temat też jest cały oddzielny odcinek podcastu, w którym dokładnie opowiadam o nadmiernym gromadzeniu wody w organizmie, o opuchnięciach, więc tu nie będę tego powtarzać. Po prostu jeśli ten temat Ciebie dotyczy, odsyłam właśnie do tego odcinka podcastu. Kolejny punkt to obrzęk twarzy, powiek, dłoni czy grubsze rysy twarzy. I osoby z niedoczynnością tarczycy mogą produkować tak zwane niefizjologiczne złogi śluzowatych mukopolisacharydów. I one wchłaniają wodę i odkładają się w skórze oraz tkance łącznej. I charakterystyczne opuchlizny, szczególnie twarzy, tak zwany obrzęk śluzowaty. On upodabnia trochę ciało do mokrej gąbki i twarz może stać się taka maskowata, nalana, powieki opuchnięte, opadające. I taka sama też tkanka może gromadzić się także wokół serca i utrudniać jego pracę. Dlatego jeśli masz takie objawy, to warto zadbać, zbadać, zbadać tarczycę i warto właśnie zadbać o uregulowanie wyników badań. Kolejny punkt to sucha, blada skóra, też może być taką żółtawo zabarwiona. Jedną z przyczyn właśnie takiej suchej, bladej, żółtawo zabarwionej skóry może być niedoczynność tarczycy i niskie poziomy hormonów tarczycy. Z tego względu, że T cztery i T trzy wzmagają zużycie różnych witamin. Niedobór T cztery upośledza przemianę karotenu w witaminę A w wątrobie W związku z tym właśnie w niedoczynności tarczycy, gdy poziomy hormonów są obniżone, stężenie karotenu we krwi podnosi się i nadaje skórze takie żółte zabarwienie. Dodatkowo też, co ważne, mogą tu się rozwinąć objawy awitaminozy A, jak na przykład kurza ślepota czy rogo-, rogowacenie rogówek. Więc tutaj pod tym względem tarczyca też jest bardzo ważna. Kolejny piąty punkt to nadmierne wypadanie włosów, przerzedzanie się brwi. I znów na ten temat mam cały oddzielny podcast, gdzie opowiadam o związku niedoczynności tarczycy z wypadaniem włosów, więc bardzo zachęcam do wysłuchania tego podcastu, jeśli ten temat Ciebie dotyczy. I tu też chcę bardzo podkreślić, że tarczyca ma duży wpływ na nasze włosy i naprawdę dosyć często zdarza się tak, że to właśnie wypadanie włosów jest objawem, który dalej, jak w nitce do kłębka, prowadzi do diagnozy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Naprawdę już wiele razy zdarzało mi się to, że zgłaszały się do mnie panie z, niedoczynno-, z wypadającymi włosami i właśnie tutaj robiły odpowiednie badania, w tym badania w kierunku niedoczynności tarczycy i Hashimoto, i okazywało się, że właśnie są zaburzenia pracy tarczycy. Kolejny, szósty punkt to nadmierne zmęczenie, osłabienie. I hormony produkowane przez tarczycę mają ogromny wpływ na nasze samopoczucie, energię życiową, siłę. Osoby z niedoczynnością tarczycy i Hashimoto właśnie często zmagają się z takim nadmiernym zmęczeniem, brakiem energii, sennością, ospałością, obniżoną motywacją. Tu tarczyca też jest bardzo ważna. Kolejny siódmy punkt to słaba tolerancja niskich temperatur, szybkie marznięcie. I niedoczynność tarczycy, niskie poziomy hormonów tarczycy wpływają właśnie na spowolnienie wszystkich procesów życiowych. I niski poziom produkcji energii to też mniejsza produkcja ciepła i niższa temperatura ciała. Tarczyca właśnie utrzymuje stałą temperaturę naszego ciała, dlatego też często nie bez powodu nazywana jest termostatem. Dlatego tu, jeśli zmagasz się właśnie z taką słabą tolerancją temperatur, szybkim marznięciem, to też warto zwrócić uwagę na tarczycę. Kolejny punkt, ósmy, to problemy z układem pokarmowym, na przykład wzdęcia czy zaparcia. I tarczyca i produkowane przez nią hormony wpływają na pracę układu pokarmowego, na perystaltykę jelit. I tak jak mówiłam też, że w niedoczynności tarczycy spowalnia nasz metabolizm, tak samo właśnie też spowalnia praca układu pokarmowego, spowalnia perystaltyka jelit. To też może objawiać się na przykład wzdęciami i zaparciami.
Kolejny punkt, punkt dziewiąty, to pogorszona tolerancja aktywności fizycznej, szybsza męczliwość, bóle mięśniowe, dłuższa regeneracja po wysiłku. I gdy masz niedoczynność tarczycy, Hashimoto, niskie poziomy hormonów tarczycy, brakuje Ci energii, czujesz się zmęczona, to tak naprawdę ciężko w takiej sytuacji być aktywną fizycznie, trenować, czy w ogóle czasami nawet ciężko o taką zwykłą aktywność w ciągu dnia. I pojawia się wtedy na przykład też często obniżone libido. Tak jak mówiłam, tarczyca bardzo wpływa na naszą masę ciała, na pracę układu pokarmowego, na naszą energię życiową, na naszą aktywność fizyczną, taką aktywność codzienną. Kolejny punkt, punkt dziesiąty. Zaburzenia hormonalne, problemy z miesiączką, płodnością, trudności z zajściem w ciążę, poronienia. I tu też zaburzenia pracy tarczycy, nieuregulowane hormony mogą przyczyniać się do zaburzeń miesiączkowania, do problemów z płodnością, do problemów z zajściem w ciążę czy poronień. I naprawdę wiele kobiet się tego obawia, bo z mnóstwem z nich miałam konsultacje i właśnie pracowałyśmy nad płodnością, gospodarką hormonalną. I często zgłaszają się do mnie panie, które chcą przygotować się do zajścia w ciążę w niedoczynności tarczycy i Hashimoto, chcą uregulować hormony. I jeśli Ty zmagasz się z problemami z płodnością, z zajściem w ciążę, to naprawdę bardzo ważne jest, żeby zadbać o tarczycę, żeby uregulować hormony tarczycy. Kolejny punkt, punkt jedenasty, to podniesiony poziom cholesterolu. Hormony tarczycy wzmagają metabolizm tłuszczu. To pod wpływem T cztery i T trzy obniża się stężenie tłuszczów oraz cholesterolu. Obniżenie poziomu hormonów tarczycy w niedoczynności tarczycy prowadzi do upośledzenia metabolizmu lipidów, zwiększenia cholesterolu całkowitego, zwiększenia trójglicerydów oraz większego odkładania tłuszczu w wątrobie i tkankach. I zwiększenie ilości krążących tłuszczów w nieuregulowanej niedoczynności tarczycy może przyczyniać się na przykład do rozwoju miażdżycy, chorób sercowo-naczyniowych. I tu ja też bardzo często obserwuję w praktyce, że jak przychodzą panie z niedoczynnością tarczycy z Hashimoto i robią lipidogram, to właśnie bardzo często też wychodzi podniesiony cholesterol całkowity czy podniesione trójglicerydy. Uregulowanie pracy tarczycy jest bardzo ważne właśnie jeśli chodzi też o uregulowanie cholesterolu. Kolejny dwunasty punkt to zmniejszone libido, bo gdy spowalnia praca Twojego organizmu, bo gdy czujesz się opuchnięta, brakuje Ci energii, siły, czujesz się zmęczona, senna, no to trudno mieć ochotę na miłosne igraszki. Libido może się znacznie zmniejszyć. Tu znów ważne jest uregulowanie hormonów tarczycy i uzupełnienie niedoborów pokarmowych. O libido też mam cały oddzielny odcinek podcastu, więc jeśli zmagasz się z niskim libido, to bardzo zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka.
Kolejny punkt trzynasty to uczucie niepokoju, lęku, depresja, zaburzenia lękowe. Zaburzenia pracy tarczycy mogą znacząco wpływać na nasz stan psychiczny i emocjonalny. I to znów jest bardzo obszerny temat i znów ten temat poruszałam w innym odcinku podcastu, gdzie właśnie mówiłam o związku niedoczynności tarczycy i Hashimoto z depresją i zaburzeniami lękowymi, więc też odsyłam Cię do tego odcinka. I też na te tematy bardzo dużo mówię w moim e-booku, o którym opowiadałam Ci na wstępie. Tak naprawdę w tym e-booku właśnie też pokazuję, jak poradzić sobie z tymi wszystkimi objawami, które dzisiaj wymieniam. I tu idziemy dalej z objawami. Jakie mogą być jeszcze objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto? Wśród objawów wyróżnia się też nadmierną senność, ale też i bezsenność, częstsze przeziębienia, bo organizm cały jest tutaj osłabiony, też słabe, kruche paznokcie, też wahania nastrojów, problemy z pamięcią, koncentracją, skupieniem, mgła mózgowa. Tak jak też mówiłam o spowolnieniu pracy układu pokarmowego czy zmniejszeniu energii, tak też może na przykład pojawić się spowolnienie mowy, myślenia, ruchu, też może pojawić się kołatanie serca, zachrypnięty głos, trudności z połykaniem, niskie ciśnienie. Też może pojawić się bradykardia, czyli zwolnienie akcji serca spowodowane zmniejszoną kurczliwością komór serca i zwiększonym oporem obwodowym. Widzisz, jak tego dużo? Właśnie wymieniłam dwadzieścia cztery objawy niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Część z nich trochę więcej omówiłam, część po prostu tylko omówiłam, ale właśnie, daj znać proszę w komentarzu, czy znałaś te wszystkie objawy, czy któreś z tych objawów Cię zaskoczyły. Daj znać w komentarzu, z którymi z tych objawów się zmagasz, z którymi na przykład nie możesz sobie poradzić. A może masz jeszcze jakieś inne objawy, których ja tu nie wymieniłam, a na przykład one są u Ciebie objawami niedoczynności tarczycy i Hashimoto. Naprawdę jestem ciekawa, bo temat objawów niedoczynności tarczycy i Hashimoto jest bardzo, bardzo szeroki, bo hormony tarczycy są takimi jednymi z hormonami o najszerszym spektrum działania, więc dlatego też dają tak dużo objawów. Więc będzie mi bardzo miło, jeśli podzielisz się w komentarzu, jak to u Ciebie było z objawami niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I hormony tarczycy właśnie, tak jak wspominałam, charakteryzują się takim najszerszym spektrum działania spośród wszystkich dotychczas poznanych hormonów i wpływają na funkcjonowanie większości tkanek naszego organizmu. Nie ma chyba organu, nie ma chyba miejsca w naszym organizmie, na który nie wpływałaby tarczyca i produkowane przez nią hormony tarczycy. Z tego względu zaburzenia pracy tarczycy właśnie objawiają się na tak wiele różnych sposobów.
Dodatkowo też wiele osób tych objawów nie kojarzy na pierwszy rzut oka z tarczycą, przez co na przykład pomija diagnostykę w tym kierunku. Dlatego warto, żebyś podrzuciła tę listę objawów, ten podcast osobie, u której widzisz, że zmaga się z takimi lub podobnymi dolegliwościami. I naprawdę właśnie też czasami zauważam, że niektóre osoby myślą, że część z tych objawów, które wymieniłam, są normalne, że tak już jest, że tak już musi być, a to nieprawda, bo na przykład wiele osób ma obrzęki twarzy i na przykład myśli, że tak już jest. Albo wiele osób ma suchą skórę i też myśli, że tak już jest. Albo ktoś zmaga się z nadmiernym zmęczeniem, osłabieniem, problemami z koncentracją, z pamięcią i na przykład zwala to na wiek, a wcale tak nie musi być, bo to na przykład może być tarczyca. Też na przykład są osoby, które mają problemy z układem pokarmowym, cały czas mają wzdęcia i zaparcia, no i też myślą, że tak po prostu już jest, że te wzdęcia, zaparcia czy gazy są normalne, a to też nie jest normalne, bo przyczyną może być niedoczynność tarczycy czy Hashimoto. Czy tak samo na przykład problemy z zajściem w ciążę. Tu też bardzo dużą rolę odgrywa tarczyca, czy na przykład takie jak niskie libido, czy też jakieś wahania nastrojów, problemy z koncentracją, skupieniem. Tu też dużą rolę może odgrywać tarczyca. No właśnie, i daj znak, czy zmagasz się z tymi objawami, z tymi dolegliwościami. Bo ja naprawdę, tak jak tu wymieniłam tą całą listę, to zmagałam się z większością tych wszystkich objawów. Gdy zdiagnozowano u mnie Hashimoto, właśnie jak byłam nastolatką, to naprawdę mnóstwo z tych objawów miałam i naprawdę to mnie wykańczało, utrudniało mi życie i nigdy więcej już nie chcę do tego wrócić. Jak widzę, jaki teraz komfort życia mam, jak teraz dobrze wygląda moje samopoczucie i energia życiowa. Więc jeśli masz już dosyć tych objawów, chciałabyś sobie z nimi raz na zawsze poradzić, chciałabyś poczuć się naprawdę dobrze, nie mieć takiego poczucia, że tracisz życie, chciałabyś zacząć żyć właśnie pełnią życia, z dużą energią i dobrym samopoczuciem, to w tym może Ci pomóc właśnie mój e-book, który ma teraz premierę. E-book Zdrowa tarczyca, odżywianie i suplementacja w niedoczynności tarczycy i Hashimoto. I zastosowanie właśnie kroków i wskazówek z tego e-booka pomoże Ci wyeliminować lub znacznie zmniejszyć te wszystkie objawy, które właśnie dzisiaj wymieniłam. Bo naprawdę można sobie z nimi poradzić, naprawdę nie trzeba się tak męczyć, nie trzeba się z tym wszystkim zmagać. I nie warto czekać dłużej, nie warto dłużej właśnie w takim stanie żyć, nie warto dłużej się męczyć, bo naprawdę można funkcjonować lepiej. Dlatego daj sobie pomóc. W opisie tego podcastu umieściłam link do mojego e-booka. Kliknij w ten link i po prostu na razie sprawdź, poczytaj o tym e-booku, zobacz, co możesz w nim znaleźć, jak może Ci pomóc. Jeśli poczujesz, że jest to produkt dla Ciebie, to po prostu możesz go nabyć.
I tu też, nie wiem, czy Ty to słyszałaś, natomiast też zdarza się tak, że wiele osób właśnie słyszy, że odżywianie i suplementacja w niedoczynności tarczycy Hashimoto może nie mieć znaczenia. Czasami nawet tak mówią lekarze, że tutaj dieta przy problemach z tarczycą nie ma znaczenia, natomiast jest to bzdura. A pokazuje to naprawdę wiele badań naukowych, wiele publikacji naukowych, a także doświadczenie i praktyka. I też wszystko, co zawarłam w tym e-booku, jest poparte pracami naukowymi i też moim doświadczeniem zarówno osoby z Hashimoto, jak i po prostu dietetyczki. A właśnie z racji, że sama mam Hashimoto, to uwierz mi, że dobrze wiem, jak możesz się czuć, z czym możesz się zmagać, z czym możesz mieć po prostu trudności i właśnie jak Ci pomóc, bo tu łączę właśnie siebie jako osobę z Hashimoto z właśnie ze specjalizacją jako dietetyczka, specjalistka w zaburzeniach hormonalnych też przy problemach z tarczycą. Więc tutaj pod tym względem ten e-book może Ci bardzo pomóc. A jeśli nie jesteś pewna, masz jakieś pytania, to też pisz do mnie śmiało. I w dzisiejszym odcinku podcastu będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, pomocny, że opowiedzenie o tych objawach, a może przypomnienie tych objawów też było bardziej dla Ciebie pomocne i na przykład zwiększyło Twoją świadomość. Nawet jak już może część tych objawów znałaś, a może znałaś wszystkie, to też był dla Ciebie ciekawym przypomnieniem. I właśnie proszę zostaw w komentarzu kilka słów, czy znałaś te wszystkie objawy, czy się zmagasz, zmagałaś z tymi objawami i jak jest u Ciebie. Jestem bardzo ciekawa. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka podcastu i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego dla Ciebie.